Tu Maciek, mówię nie jest, ale dziś zadaj pytania. Jest pan gotowy?
Jestem gotowy.
Co pan myśli o Fundacji ISKIERKA?
No, bez Iskierki świat byłby zupełnie inny. Niewykluczone, żeby się zawalił.
Tak naprawdę? Co pan nie powie?
No, Iskierka robi naprawdę wspaniałą robotę i no, przede wszystkim powoduje to, że na buziach dzieci gości uśmiech.
Mam jedno ważne pytanie. Ile lat ma Iskierka?
No, musiałabym się zastanowić. 10?
Naprawdę?
Może kręcę, nie jestem pewna. Przykro mi, ale nie umiem teraz szybko policzyć.
A jak się współpracuje z fundacją?
Bardzo dobrze. Współpraca układa się, można powiedzieć, znakomicie.
Co pan myśli o Fundacji ISKIERKA?
Myślę, że to jest jedna z najbardziej genialnych fundacji, jakie znam. Zresztą sam głosowałem za przyznanie jej bardzo ważnej nagrody przez polskich przedsiębiorców, którą właśnie otrzymała pani prezes fundacji Jola. I jestem bardzo dumny, że właśnie Iskierka dostała tą nagrodę, bo uważam, że jak najbardziej na nią zasługuje.
A czy można by było jeszcze coś dodać?
Myślę, że Iskierka i wy wszyscy, którzy ją tworzycie, jesteście po prostu inspiracją dla innych i bym chciał, żeby takich iskierek było jak najwięcej.
Muszę przyznać, że bardzo kreatywna odpowiedź.
A dlaczego pani jest iskierką?
Z Iskierką warto trzymać. Niebywale skuteczna fundacja, co odbieramy na co dzień.
Co pani czuje, jak słyszy pani Fundacja ISKIERKA?
Fundacja ISKIERKA jest to bardzo dobre przedsięwzięcie, które pomaga rodzicom przezwyciężyć stres związany z chorobą dziecka.
Jak wy z nimi wytrzymujecie?
No, jeżeli zdrowie pozwala i <laughs> mamy siły na tyle, to da się z nimi wytrzymać. <laughs>
Za co pani ceni Iskierkę najbardziej?
Najbardziej cenię fundację przez to, że wspiera dzieci i ich najbliższych w tych trudnych chwilach.
Ta, jasne.
Naprawdę.
A może jakieś życzenia dla Iskierki?
Samych sukcesów i szczodrych darczyńców.
Co pani myśli, kiedy usłyszy hasło Fundacja ISKIERKA?
No, Fundacja ISKIERKA to chyba może się kojarzyć tylko z samymi dobrymi i pozytywnymi rzeczami. Bardzo pomaga dzieciom, daje dużo frajdy, wspaniałe wyjazdy, dzieci wracają naprawdę takie naładowane energią. Poza tym warsztaty na oddziale, odmalowany oddział, odmalowana poradnia. To też zwraca uwagę. Dzieci wchodzą i się cieszą, że tutaj taka tęcza.
Aha,
A jak się współpracuje z Iskierką na co dzień?
Współpracuje się świetnie. Myślę, że to jest tak doskonałe jak grono ludzi z pasją, pomysłem pracującym, że tylko pozazdrościć innym organizacjom, żeby takich właśnie sytuacji.
Naprawdę? No nie do wiary.
Naprawdę, naprawdę.
A dlaczego warto działać z Iskierką?
Dlaczego warto działać Iskierką? Bo cel jest wielki i dzieciom zawsze trzeba pomagać. Jeżeli jest taka szansa, jeżeli jest ktoś, kto chce, wtedy nie ma wątpliwości, że takie rzeczy trzeba, należy robić.
Serio, serio?
Serio, serio.
A może pan jeszcze coś dopowie?
Chciałbym tak naprawdę, żeby Iskierka nie musiała działać. Żeby wszystkie dzieci były zdrowe po prostu.
Ciekawe, gdzie to pan przeczytał.
Co pan myśli, kiedy usłyszy hasło Fundacja Iskierka?
Fundacja Iskierka kojarzy mi się z dobrą zabawą. Zawsze jak coś robimy, to się świetnie przy tym bawimy.
To niemożliwe.
A dlaczego warto być z Iskierką?
Dlatego, że jest to szereg wspaniałych osób, z którymi warto wspólnie pracować, a nasz cel jest jeden, żeby wspólnie pomóc dzieciom wyleczyć się z choroby nowotworowej.
Co pani myśli na temat Fundacji Iskierka?
Fundacja Iskierka jest the best.
A może coś by pani dodała?
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam!
Co pan myśli na temat fundacji?
No, fundacja to wspaniała, wspaniała sprawa. Poza swoją oczywiście działalnością bieżącą i tym, co robi dla dzieci, to te wspaniałe, wspaniałe koncerty Orkiestry Onkologicznej.
A jak się współpracuje z Iskierką?
Wspaniale się współpracuje. No, nic dodać, nic ująć.
A ile lat ma Iskierka?
No, Iskierka ma 10 lat.
Jasne.
Naprawdę. Nie no, na serio, no na 100%.
A może pan jeszcze coś dopowie?
Iskierka jest na pewno najwspanialszym przedsięwzięciem, w jakim brałem kiedykolwiek udział.
W redakcji mi nie uwierzą.
Dzięki wam łatwiej zdrowieć. Dziękuję.
Dziękujemy.